Witam Państwa. Gratuluję gospodarzom zwycięstwa i przejścia do kolejnej rundy. No my niestety szybko się z tymi rozgrywkami pożegnaliśmy, ale uważam, że zagraliśmy dobry mecz jak na ten czas. Poza pierwszymi minutami, gdzie no nie graliśmy według swojej koncepcji. Później myślę, że przejęliśmy inicjatywę, no ale piłka jest taka, że nie wygrywa ten, kto ma inicjatywę, tylko ten, kto strzela bramki. Dzisiaj w bardzo prosty sposób te bramki traciliśmy, co nam się rzadko zdarza. I dlatego przegraliśmy, bo dwukrotnie odrabialiśmy wynik, no ale przy tak prostych błędach trudno wygrać mecz, czy doprowadzić do dogrywki i go wygrać, bo czuliśmy się dobrze fizycznie, to było widać. Nie daliśmy sobie tej szansy. Trzecia bramka znowu bez naszej jakiejś aktywności w obronie, proste rozwiązanie tutaj w tym ataku i doprowadziło do utraty trzeciej bramki. Już czasu nie było, żeby odrobić. No ale cóż, no, mamy teraz 2 tygodnie do ligi, jeszcze jeden sparring. Musimy wyciągnąć wnioski, żeby takie błędy nam się nie przydarzyły w lidze, no bo dalej to jesteśmy w okresie przygotowawczym. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Tak jak trener wspomniał, my mieliśmy swój plan na ten mecz i pierwsze minuty, powiem tak, realizowaliśmy go w 100%, ale potem bardzo oddaliśmy inicjatywę dla Rakowa, który nakręcał się z minuty na minutę taką grą, a wiadomo, że jak ktoś nie ma piłki, to musi za nią biegać. Sam zastanawiałem się na ten moment, jak zespół będzie wyglądał od strony motorycznej w tym momencie. Jak tym bardziej, że dokładamy nowych zawodników, którzy w różnym etapie do nas przychodzili, w różnym etapie kończyli swoje rozgrywki. Ale ten mecz wygraliśmy 3-2, bo ja sobie <laughs> zdawałem sprawę z jednej rzeczy, że jednego pytania się bałem, kiedy Wisła Puławy wygra na swoim stadionie. Proszę Państwa, od 23 października w końcu wygraliśmy, bramki 3 strzeliliśmy i to było dzisiaj dla nas bardzo ważne, bo chcieliśmy przejść dalej tą rundę, żeby grać, bo do ligi tej naszej, która się rozpoczyna za 2 tygodnie, tak jak zresztą u trenera, zostały 2 tygodnie, ale wolę grać takie mecze, które pokazują nasze błędy, bo z takimi rywalami i o stawkę inaczej się zawodnicy zachowują, a żaden sparring, żaden mecz kontrolny, gra wewnętrzna nie da obrazu tego, co bym chciał zobaczyć i tego, żeby błędy, które dzisiaj też popełnialiśmy, niewykluczone, były zminimalizowane po to, żeby być gotowym na drugą ligę. Dziękuję bardzo.